Nie zasiedźcie się. Jutro ważny dzień. Nie posłuchał? Pewnie, że nie. O czym gadacie? Eskel opowiadał o zleceniu na Samowiłę. Niezła historia. Zaraz dokończę, ale wpierw kolejeczka. Ale kopie po wątrobie. Co to? Mordownia. Spirytus pół na pół z białą mewą. Co się patrzy? Jenefer poszła, to pijemy na poważnie. W takim razie jeszcze po kieliszku. No, to lup. Ej, zróbmy coś śmiesznego. A co? Nudzisz się z nami? Nie, tylko jest jakoś tak. Nieśmiesznie. Przestoję jak ma rację. Słuchajcie, znam taką grę. Nauczył mnie student z Oxenfurtu. No? Zaczynasz od... Nigdy w życiu nie... I kończysz jak chcesz. A jak ktoś tę rzecz zrobił... Biedny. Brzmi dobrze. Zaczynaj. Nigdy w życiu nie przespałem się z Cukułem. No proszę. pograjcie się spodziewałem, ale żebyś ty, Eskel, cicha woda na brzegi rwie. Mam słabość do rogatych kobiet. Dobra, teraz ja. Nigdy w życiu nie obudziłem się po imprezie w samych gaciach. Geralt? Balliho Lamberta, ale żeby ty... Co by powiedział Papa Wesemir? Myślę, że Papa Wesemir piłby tę kolejkę ze mną. Dobra, Geralt, twoja kolej. Nigdy w życiu nie Nie brałem fistechu, Eskę, serio? Raz z tym sukubę. Dobra, panowie, lepiej kończmy. Starczy tej gry, bo już nigdy nie będę mógł wam spojrzeć w oczy. Bruch. Zimno tu, jak u lodowego giganta w dupie, panowie. Zaraz wrócę. Tylko się odleję. Mi tam jest ciepło. Przecież on zawsze był zmarzlu. Pamiętasz tę zimę 15 lat temu, jak śnieg leżał do Beletey? Mhm. Siedział owinięty kocem przy kominku i rzucał kurwami, jak tylko zaczynało sypać. Hola, młodzieńcy. Co to za prywatka? Alkohol pojadam wam jest najgorszym wiedźmina wrogiem. Skąd wytrzasnąłeś ten kapelusi? Ze skrzyni Wesemira. Krzyk młody w 1112. Staruszek zakładał go pewnie, jak szedł wyrywać panku. Co jak to się wtedy mówiło? Smalić cholewki do dzieła Młodzieńcy. Bycie wieźminem to nie śmiechy i krwawe chwile, lecz ciężka praca. Nie dla nas w do dziadek. Nie dla nas. Dobra, dobra, jeden wesemir wystarczy. Ściągaj to, bo mu pobrudzisz. I weź kolej. Ech, poleje ci jest, polej. I to po brzegi, bo bez wódki jesteś drętwy jak księgowy w Nimczech. O co chodziło z tą samowiłą? Wzięła takiego chłopka w tany A no, on zamiast się cieszyć, że z życiem muszę, zakochał się po uszy. Chciał, żebym moją złapał. Odmówiłem. Więc spróbował po swojemu z rybacką siecią, no. I pewnie do tej pory zasuwają na ściernisku Mazur. Piękna historia. I znurałem. Ta, jaki Trzymaj się z dala, od niebezpiecznych kobiet. Odczepisz się kiedyś od ję. Jak jej zaufam. Ty byś za nią w ogień skoczył. A ona to mu pokrywa, jak zawsze. Zaleźli się, eksperci, od miłości, cholera. Żaden z Was nie był z czarodziejką. Nie bez powodu. Dobra, daj przystoi Jakowi spokój, bo się nabzdyczy. Patrz już robi tę swoją obrażoną minę. Masz, Geralt, napiszę. Życzymy tobie i Yennefer wszelkiej pomyślności. Uch. Wódka się skończyła. Kto idzie? Ja byłem, poza Grychem. Mm, no dobra, to ja idę. Kuchnia w tamtą, tą? Lambert, chłopie, muszę ci coś powiedzieć. No? Potrafisz być kawał świni, ale ja cię, chłopie, Kocham! A ty jesteś bufą. Ale kurwa, w ogień bym za tobą skoczył. Chodź no tu, bracie. Choler, Potłuchaj się. Dobrze, że pusta. Ej, a gdzie jest Esker? Powinien był już wrócić. Trzeba. Trzeba się rozejrzeć. To zadanie dla Wesemira. Znowu zaczynam. Zostaw już tę czapkę! Widzisz, że się podział nasz młodzień? Czyżby w niebezpieczeństwie był jakowem? Za mną w sukurs. Rozlał wino i w nie wlazł. Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć? Ja bym się schylił, a mi się chyba pożygał. Eskel Pijaku! Wyłaś! Eskel! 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 Obgo! Eskel, pijaku! Wyłaź Ej! Słyszałeś? Eee... coś. Coś jak... E, dyszenie rannej wiwerny. Chyba sobie... coś zrobił. Jedna blizna w czy w tamtą... Aha. Eskel jest gdzieś blisko. Trzymaj się, bracie. Idziemy! Eskel, pijaku! O, Patrz, tu jest! Razem z wiernym dzwoneczkiem! Ej, Eskel! pobudka! Co? Co się stało? Naprułeś się w trzy dupy! Co się stało? Wstawaj, mi pić! No, no i się pożygam. Zawsze się tak kończy, jak klejemy we trzech. No to doprośmy kogoś, jakąś babkę najlepiej. Żadnej tu nie ma, poza A Ej, lepiej nie budzić, wiesz. A ta czarodziejka, z którą gadaliście? Pomyśl, włączymy jej w ładnie zaprosimy. A ona się do nas teleportuje. I może jakieś koleżanki weźmie, co wy na to? Lambert. Ty to masz łeb! O pewnie, że mam. To jak, wzywamy loże czarodzie jak na imprezę? To jest! WZYWAMY, kurwa! Dobra, jak się tego używa? No, kręci się tu i tam i mówi coś po elficku. Łatwiej zna. No to dawaj, jedziemy. Czekajcie, przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy. że nie jesteśmy czarodziejkami i się wystraszy, nie? Wiem co. Załóżmy Ciuchy Jennefer. Tam są jej torby. Co ty masz z tym przebieraniem się? To no nie mądrzy się, bo tak cię zasznuruje gorset, że się zesrasz. Nie maru, Skel. wbijamy się. Fa, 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 wa, fa. O! Fa za No dobra, ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się? Nikomu! Ale z wiozła Można by pomyśleć, że się tu sprowadza. Nie strasz Geralta. Tak, tak, tak. Ta będzie na tobie leżeć, jak ulał. Tak, jak już puści w szwach. Nie gadaj, tylko się ubiera. Nie, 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 nie. pasuje ci do karnacji. Cholera, Eskel. Masz osy. A ty jesteś osioł. No dalej, bo mnie pije. Dobra. Ja gadam, a wy coś róbcie z kryształami. Ked mil bledę do in, hokus pokus, sary mary arse Co? Co to? Bardzo przepraszam, pomyłka. Wstroż! Ekscelencji papieru trzeba? Nie, baranie, loża! Loża mnie dopadła! <laughs> Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już.